Dobra, możemy zacząć, słuchajcie. Wyjeżdżam, jadę po Norberta. Dzień dobry wam wszystkim. Czwartek, czwarteczek, czwartunio. E, dzisiaj w planach, szczerze, dużo nie mamy, bo mamy do skończenia tam ten daszek, ale to jest kwestia przykręcenia płyty i położenia papy, to jest pierdół. I położenia kilku slapów, to jest pierdół dla chłopaków, także spokojnie sobie z tym poradzimy. E, poprzeszkadzamy trochę Jackowi rano, bo ja muszę rano e, spotkać się tutaj na miejscu w Fareham, więc nie chcę wracać jak głupi, tylko od razu po prostu tutaj najpierw załatwię sprawę, a później pojedziemy dalej. Jutro z kolei w piątek to na pewno trochę poprzeszkadzamy Jackowi. E, choć nie wiem, chyba że e, chyba że znajdziemy chwilę, to podjedziemy tutaj do tego projektu, co umawiałem się na wtorek, żeby na przykład ko- komin podłączyć do pieca albo coś, jakiś pierdół. Zobaczymy. Wykorzystam na pewno gdzieś ten czas. W poniedziałek, słuchajcie, zaczynamy wet room. To będzie fajny projekt. Fajny, fajniejszy po prostu na pewno od tego, co tutaj było ostatnio, bo będzie trochę więcej detali technicznych. I co? Będzie ogrzewanie podłogowe. I, i coś tam jeszcze, nie pamiętam, bo klient coś zmieniał, ale stwierdziłem, że nie będę z nim rozmawiał, dopóki nie dojedziemy na miejsce i wtedy uzgodnimy te szczegóły wszystkie tak porządnie. Gdzieś mamy już umówiony projekt u tego Turka naszego, taksówkarza. Tam będziemy przebudowywać konserwatorium. To trochę będzie murowania. Akurat Norbert się sprawdzi w swoim fachu. Gdzieś mamy tą podłogę zarezerwowaną, gdzieś tą kuchnię muszę wcisnąć ogólnie tego naszego klienta, którą zamawiałem. Cały czas do przodu, powiem wam szczerze. Ja to za bardzo też nie staram się wybiegać gdzieś tam daleko, ale jeżeli chodzi o pracę, no to ustawiam je gdzieś sobie w szeregu, ale za bardzo się na nich nie skupiam, dopóki tam nie dojdzie bliżej tego czasu, nie? Także staram się tylko myśleć o tym, co się dzieje teraz praktycznie dookoła mnie i to jest najważniejsze. Pogoda może będzie nawet dobra, powiem wam szczerze. Zobaczymy. A jak znajdziemy chwilę, to jeszcze zajedziemy nad morze wszyscy razem. Dawno tam nie byliśmy. O, jest i Norbert. Ja zmykam, zobaczymy się za chwilę.
Down.
And in Bournemouth in both directions from Ham Lane to the Cross roundabout.
I zobaczymy, co się dzieje. Siema. Karol czeka już. Jacek czeka. Jacek to już w środku jest. Uff, co tu się stanęło? Teraz zobaczymy, co tam u Jaca się dzieje. Wrzucasz go od razu? Dobra. No, tu są ludzie. Teraz się z nimi przywitam. Zobaczymy, co tam u Jaca. Cześć, Jacek. Jak tam? Coraz ładniej?
Skokami do przodu. Wy, wy macie brzęczkę na tym?
Mamy brzęczka.
Na brzęczka, a, a potrzebujecie?
Yy, nie. Chyba raczej nie, nie.
Bo, bo ja tutaj będę musiał kurde tak minimalnie.
Wyciąć. A, tutaj na T T.
No.
Ile paneli ci zostało?
Eee, jeden taki jasny, ale dzisiaj mają przyjść, nie?
Mhm. Powiem ci, że ładnie to wychodzi.
Eee, i, i wiesz to, ty.
Ja ogólnie w dotyku to jest wiadomo, że to jest plastik, nie?
A grinerka macie?
Mamy.
Potrzebujecie?
Nie.
To też bym wziął, wiesz co, bo tutaj jest dużo szersza.
Małego Rainera nie potrzebujemy, tylko dużego.
Tu jest dużo, dużo szersza i musiałbym tutaj podlizać, kurde, chciałem piłą, kurde, to zaczyna szczerbać, kurde, nie?
Dobra, dobra. Dobra, dobra.
To by się tutaj troszkę cofło, kurde, nie?
Ale wiesz co, powiem ci, w sklepie to on w ogóle wystawał. Ja go nawet dopychałem w sklepie, mówię, co on tak brzydko. One chyba taki trochę mankament mają.
Ale wiesz co, może to, to za daleko, ale już nie będę tego rozkręcał, kurde, nie?
No. Tak mi się wydawało. To ładnie wyszło.
To stoi na tym, no bo podłoga, nie?
Tak, bo tu płyta przyjdzie, super. Jacek wyjdzie. Bardzo ładnie.
Tylko jeszcze...
Ten panel właśnie tak ma być. Tu nie jakaś głupia zabudowa, bo tutaj, przypominam, dziadek kombinował, żeby też panele tutaj zrobić pod wanną, nie?
Jeszcze to... I tu jest, tu jest wsunięte.
To jak to by wyglądało?
Nie no, jak coś tutaj.
Tragedia. Ja ani tego wyjąć później.
Ale nie, tutaj to, to jest okej, ale tu to powykańczać, kurde, to...
No właśnie, taki narożnik zaraz by tu powstał.
Narożnik jest, tylko że tamten jeden taki narożnik to ma taki ostry, a tu jest kurde inny kąt całkiem, nie?
No właśnie. Dobrze, dobra. Idziemy zawołać dziadka i ten.
Ej, to musiałem, to musiałem zmienić,
Dobra, już idzie, także zaraz pogadam.
bo nie to...
Ej. <laughs> Jedziemy. Słuchajcie, do Wixa. Płytę na podłogę mam, słuchajcie. Ale myślę sobie, że może od razu znajdę jakiś parapecik tutaj dla tego dziadka. Bo po co mam jeździć po sklepach? Myślę o jakimś takim kwadratowym. Tu jest jakiś fascia board właśnie. Nie wiem. Zrobiliśmy te boki i tą górę z tego plastiku, co wam pokazywałem. Nie ma tu wyboru, powiem wam szczerze. Jest jeden taki, ale to... Chyba podjadę jednak do tego sklepu tutaj obok.
Ja to się już przyzwyczaiłem, że chodzę z kamerą w ręku, ale co niektórzy ludzie jeszcze nie. <laughs> Już czas chyba, nie? <laughs> Dobra, to co? Zabieram płytę i jadę do tego drugiego miejsca. I lecimy do Haslemere. Załatwiłem wszystko, wracam. Wracam, załatwiłem wszystko. Teraz tak, tutaj byłem, piękne miejsce, zawsze e, dziewczyna mi tutaj pomoże albo jej e, ten e, szefunio. Także parapet mam, słuchajcie, bullnose. Takie coś, nie wiem, czy będzie widać. Aby żeby wykończyć później końcówki, to takie właśnie mam zaślepki fajne. Też tego samego kształtu. Wziąłem klej z sobą. Płytę mam, śrubki mam. Wracam do Jaca, bo Jacek dzisiaj nie będzie mógł kontynuować tych paneli, więc trzeba było mu szybko wymyślić coś na biegu, żeby w tej łazience się dalej wydarzyło. A dlaczego? Ponieważ dziadek zamówił za mało paneli. Jak on to cholera wymyśli, wy-, wyliczył, to nie mam pojęcia. Mieliśmy skończyć jutro praktycznie, no bo tak by było. Dałoby się to skończyć. Tam obstawienie, wiecie, szafki do zlewu to jest wszystko pierdół, bo cała instalacja jest zrobiona. Położenie silikonów, no może byśmy tam wpadli na pół dnia w poniedziałek. A teraz to się przedłuży poniedziałek do wtorku prawdopodobnie, jeżeli panele przyjadą dzisiaj. Bo jeżeli panele przyjadą jutro, no to mamy taki jakiś gówniany przestój. Nic, damy sobie radę. Trzeba będzie ukarać dziadka za to. <laughs> Wracam do chłopaków, zaraz zobaczycie. Hej. Pani, pani urzęduje, Jacek, ona już jest na dole. Ona jest na dole. Ona urzęduje. W kuchni lata.
No ja nie widziałem.
A to może wyszło jak nie ten, jak odwróciłeś się tyłem.
To, mus, to musiała przed ósmą wyjść.
Dobra, ja szybko i zmykam, więc co, Jacek kończy sobie boksa, jak widzicie, pod wanną. To jest cały stelaż z tego drewna, który kupiłem wcześniej. Tam robi sobie półeczkę, zrobi, obstawi. Ci, dzisiaj poleci tutaj ta podłoga z tej płyty, co kupiłem. No i resztę nie możemy dotknąć. Parapet kupiłem, to pokazywałem, ale dopiero wjedzie, jak będą panele. Więc stoimy trochę, trochę, ale wykorzystamy ten czas na takie właśnie gadżety, nie? Także nie jest to problem. Jacek, ja zmykam.
Dobra.
I pod telefonem jak coś. Ej, słuchajcie, chyba to będzie nasza ostatnia robota tutaj na tym obiekcie. Bo kawy nie ma, babka zniknęła, chyba go rzuci-, rzuciła tego gościa już. Była, musiała być jakaś ostra awantura, słuchajcie, wczoraj.
Zniknęła z pola widzenia.
Tam, tam, tam się dobrze dzieje, nie? I tak jeszcze powiem wam jeszcze coś. Pożyczaliśmy od nich dwa dni temu taką małą przedłużkę czerwoną. Karol ją tutaj zostawił, nie? I już od wczoraj jest akcja, gdzie ona jest. Bo oni jej znaleźć nie mogą i on dobrze pamięta, jak ona wyglądała, jaka była długa i czerwona. Ja uważam, że on ma zdjęcia z ostatnich świąt z nią. Stąd dlatego pamięta, jak ona wyglądała.
Nie wiem, no my nie zabieramy takich rzeczy. Dziwna akcja. Nie podoba mi się to, ale robimy swoje, słuchajcie. Zrobimy swoje, tak jak żeśmy się umówili. Tutaj przykrywamy slapy, płyta wie-, wjeżdża na daszek i tam się wdrapie i położę papę. Tutaj jeszcze dziadek wymyślił oczywiście, żeby cegłówki mu e, murek zrobić, o którym nie rozmawialiśmy, nagle sobie wymyślił. A wiedział, że mamy limit czasowy, więc ja nie będę specjalnie tutaj zasuwał, żeby tu ewentualnie kończyć. Będziemy musieli się niestety postarać to dzisiaj wszystko zamknąć. Jeżeli chodzi o to, to jest tyle. A jak go zobaczę, to pierwsze moje pytanie będzie po tej całej akcji z tym przedłużaczem, czy mógłbym dostać kawę? Zobaczymy, co zrobi. Zaraz to będzie na daszku i nie mamy drabiny i on będzie teraz właśnie e, jakąś metodą ninja wchodził do góry. A jak chcesz tu wejść, to jakiś parkour będzie teraz.
Ej, ja miałem iść do ten.
Do specjalnych jednostek.
Do, do S A S.
No, <laughs> nie wiem, co mam ci powiedzieć. Zmień lekarstwa albo coś. O, patrz, już jest. Ale szybki jest, to jest mistrzu. No, teraz proszę uważać tam, ok? Nie stawaj na krawędzi. Daszek wytrzyma? Wytrzyma. Taka konstrukcja. Musimy naciąć ten róg, słuchajcie, żeby podsunąć do końca. Wtedy zarysujemy sobie ładnie linię, pyk i przytniemy według, wiecie, tego co leci. Teraz mogę wam powiedzieć, że co? Że nauka nie poszła w las.
Ja ci myślałem, że...
Tak to się właśnie wychowuje <laughs> ludzi. Nie, nie, żartuję. Oni są bardzo mili. Trochę się do nas przypieprzali o, o przedłużacz i powiem wam, co się stało. Przedłużacz był schowany. Im powiedziałem, że był tu pod shitem w garażu, a ktoś go przez przypadek do nas do wana wrzucił. I był zawinięty w szycie. Niezły bałagan. Musiałem pokombinować. Ale ogólnie chyba uwierzyli, bo dostaliśmy kawę. Co?
Dwa, cztery, sześć.
To się i tak nie będzie zgadzało. To nie licz.
Nie, patrzę, ile jeszcze przynieść na stopnie, żeby starczyło na razie.
Dobra.
Jeszcze dwa i...
Coffee time. Zanim ten... Zanim skończymy, nie? Ale lepiej pokazać update niż tylko, wiecie, początek i koniec. Mamy schody zaczęte, słuchajcie. I tak to leci. Pięknie, pyk, pyk, pyk. To za chwilę już będziemy lecieć sobie w góry. Pięknie. E, Norbert pomurował tutaj murek tak jak dziadek sobie chciał. Także stopień będzie wyższy. Tutaj właśnie już kładzie następne slapy. Też będzie pięknie. Co, papę rzuciliśmy na dach. Takie jakieś gadżety, wiecie o co chodzi. Ale lecimy cały czas do przodu. Karol bawi się wodą. Jeden szybki update, bo w sklepie pojawiła się nowość. I ona, nie wiem ile, ile będzie kosztowała?
Nie, to nie będzie tania rzecz.
To nie będzie tania rzecz, słuchajcie. Cena później pojawi się. Najpierw pojawi się item. Więc nowy trawers, słuchajcie. Ale nie do płytek. Do, do slapów. A wiecie dlaczego? Ponieważ mamy bardzo nisko tutaj i, ten, i rozprowadzenie zaprawy w miarę równo no jest prawie niemożliwe, więc musieliśmy stworzyć sobie narzędzie takie właśnie. Piękny trawers. Cena będzie podana później. Pojawi się w sklepie dzisiaj. Promocja będzie dwadzieścia procent. <laughs> Następne Mistrzostwo Świata, proszę Państwa, ale my jesteśmy w tym najlepsi i dajemy zawsze radę i pierwszą, pierwsza klasa, powiem, powiem Wam tak, pierwsza jakość, najlepsza jakość, pierwsza klasa. Język mi się już plącze, jestem zmęczony, chcę jechać do domu. Dziadek wycisnął z nas jeszcze ostatnie soki, bo wymyślił sobie tutaj stopnie, zaraz podejdę do nich. Ale ogólnie plan, jeżeli chodzi o tą szopkę, to był taki, żeby zrobić właśnie tutaj schody i udało się. Także mamy, wylaliśmy beton, jak pamiętacie, została tutaj zrobiona obmurówka z cegły wczoraj i przedwczoraj. Dzisiaj poleciały tutaj slapy na półmokrą zaprawę taką, żeby to... Musiałem, musiałem wymienić baterię, bo padła. To pewnie wszystko wina dziadka. Ale nic. Zrobiliśmy slapy tak, żeśmy pamięta- e, planowali, słuchajcie. Także wszystko ładnie wyszło, chyba podoba, będzie się podobało. Dziadkowi jeszcze go nie wołałem. Zobaczymy. Tutaj żeśmy zrobili ten daszek, to wiecie o tym. E, przykryliśmy go podwójnie papą, <clears throat> także super. Tu położyliśmy dodatkowe stopnie. Dziadkowi miałby, miał być oryginalnie jeden stopień, <clears throat> ale stwierdził wczoraj, pewnie zasnąć nie mógł, jak on tutaj wskoczy, bo wymyślił sobie też w trakcie, że nagle tu ma, chce mieć slapy i później miałby dosyć wysoki stopień. Więc dzisiaj sobie to podzieliliśmy i ma teraz trzy łagodne stopnie tam do góry. Także im starszy, to będzie mu lepiej tu wchodzić. Także delikatnie. Nie? Tutaj może będzie miał ciężko z tym pierwszym stopniem, ale plan jest taki, żeby tu ogrodnik podsypał ziemię i, i mam nadzieję, że nie zapomni o tym. Poza tym co? Wszystko, zawijamy się. Teraz Norbert się bawi wodą. Ja nie wiem, co oni dzisiaj jedli. Jak nie Karol, to Norbert. Idę po dziadka, ja się z wami będę żegnał. żegnał. Jakiś error mi się wkręca te. Muszę jakiś format zrobić. Pewnie w sobotę zaproszę Roberta. Sformatujemy trochę dyski. I pamięć, żebym tylko pamięci nie zgubił. Będę musiał załadować więcej memory. Dobra, to co? Do piątku. A jutro to wiecie, co będzie. <laughs> Na razie, cześć.